Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serwerze Polyphemos. E, oczywiście zaczynamy od wydawania pieniążków, czyli lecimy w item shop i zwojujemy na trzydziestym piątym levelu purpurę do e, P. A chciałem sobie tak zobaczyć, jak będzie taki likan sobie bił z taką purpurką. trzydziesty piąty level. E, powiem wam, że całkiem fajnie sobie to radzi i generalnie mega, mega polecam likana na dropkę, bo ceny itemów yy, są mega tanie w stosunku do Ripa czy do F M S-a. Taki likan już może nie na trzy pięć, ale na pięćdziesiątym piątym, gdzie się maksuje tego inta, troszkę się tam w tą zrękę też przyładuje, to naprawdę ma e, potężne walnięcie. Ja już swego testowałem na blaskach, e, bo nieco odcinek jest z opóźnieniem, tak więc wiem, co tam wyprawiał na V trzy, jest naprawdę mega syto. Wypłacamy kaskę z, e, ze sklepiku. Troszkę tam wpadło. A generalnie to wiecie, to jest ta seria, to jest taka luźna guma i tutaj sobie wrzucam kasę też od młodego z, z Sury. Mm, z czasem załaduję w Happy w Item Shop, no to wtedy wiecie, co się dzieje. Kuponiki na rynek i kupony chyba schodziły wtedy mi po dwa wony dwadzieścia K K, więc całkiem fajna kaska wychodziła na tych kuponach jeszcze w Happy, jak się zrobiło i miałem kasę na ekwipunki, na ulepszanie, na duperele. Więc mówię, no taka zabawa na spokojnie, no jak się nie ma czasu, no to się gra po swojemu. Co wam mogę powiedzieć? Mogę wam powiedzieć, że na trzydziestym piątym levelu w M dwa jest naprawdę mega zarobek, bo e, jako że ten odcinek jest z lekkim opóźnieniem, a ten aktualnie likan ma już pięćdziesiąty piąty i powiem wam, że na tym trzydziestym piątym levelu na M dwa naprawdę sporo sobie kasy dofarmiłem, bo kadeki w pewnym momencie, jak ktoś robił te Gaja, e, schodziły mi po pięćset K za sztukę, więc one były droższe niż książki. A metków jest od zarąbania, drop jest siedemdziesiąt pięć procent, jak się gra tutaj w żółtych. Mm, jak chcecie coś podrobić eventowego, no to też mega super leci. A znowu jak idziecie na pięćdziesiąty piąty, no to tak jest już trochę gorzej, bo tak, na dolinie jest dużo więcej ludzi, a mniej metków wbrew pozorom i mimo że się szybko zbija, to tam dużo takich jest dropków właśnie skill P i jednak wszyscy tam szybko zbijają, więc dlatego bardziej polecam M dwa. Pomijając fakt, że kawałki zepsutej zbroi, kawałki klejnotu, to wszystko bardzo fajnie schodzi. Nie powiem wam teraz aktualnych cen, ale wydaje mi się, że kawałek klejnotu schodził mi w granicach osiemset K, a jak tutaj macie e, dropa w żółtych, bo tak to działa, siedemdziesiąt pięć procent bonusowego, do tego dropik z e, item shopu, to powiem wam, że fajnie to sypie, naprawdę fajnie tam praktycznie z każdego metka, no może przesadziłem, z co drugiego metka kawałek klejnotu mi wypadał, no tak więc yy, fajnie leciało. Te białe wstęgi, te wszystkie duperele stawia się na sklepik, chwilę dłużej postoi yy, i, i schodzi i nie ma też co się tutaj sugerować, powiem wam, cenami do końca z rynku, bo ja na przykład stawiałem te kawałki klejnotu e, drożej niż wszyscy, bo jak tam powiedzmy zdarzały się po pięćset pięćdziesiąt pięć, no to powiedzmy ja stawiałem po osiemset e, i jak stawiałem sobie tutaj te po osiemset kadeki, to one i tak mi schodziły, znaczy kadeki, e, kawałki klejnotu, to one i tak mi schodziły po jakimś czasie, ale to była różnica na przykład, że nie zeszły dzisiaj, tylko postały sobie nockę i w nocy już zaczęły schodzić, bo tamtych nie było, bo szybko poszły, więc generalnie spoko. Zainwestowałem sobie tutaj w pieczęć dzika wojennego, oczywiście z Mani, bo to jest podstawa i to akurat mi się udało wycisnąć z tych kadeków, z tych sklepików, z tego wszystkiego. Tu kupiliśmy sobie budki i to takie już petardy, żeby nie było. I cały czas się nastawiamy na tą purpurkę trzydziesty piąty level na P, bo to całkiem fajna opcja. Myślę, że warto i tak sobie w międzyczasie wbijałem i fasolek jak używałem, bo dostałem też od brata fasolki, no bo on dużo blasków otwiera, bo tam setki mu strasznie idą. Eee, to robiłem sobie tak, że czytając kamienie, eee, jak chciałem przyspieszyć, no to wiadomo, fasolka, ale jak mi się nie chciało, to sobie biłem metki na M dwa e, i po prostu szybko taranka z tą rękawicą króla przepowiedni? Tak, z rękawicą. Szybciutko taranga zapierdziela w dół i można sobie zbijać, a też był ten plus, że nikt po prostu ze mnie nie mógł nic wydropić. No to to był mega plus, bo już potem kolejne skille będę wbijał troszkę inaczej, więc no, tak to wygląda. Nie pokazywałem wam całego zwojowania tutaj purpury yy, na wszystkich poziomach, bo trochę to takie dla mnie było bez sensu klikanie, ile tych kamoli mniej więcej, tam idzie za trzydzieści czterdzieści kamoli i skill jest, wiadomo. Postanowiłem zakupić sobie takie fajne, fajne, taką fajną broń do P V P. Już miało pięć ludzi na czterdziesty piąty level i zdecydowałem się na to ze względu na trzy kadeki. Tak naprawdę to nie wiem, jak to wypada z dzidami, e, z jakimiś lepszymi umami, co się lepiej sprawdza, bo jednak ta wartość jest duża. O, tu donate od widza dostałem. Oczywiście tym widzem jest Klopsik. No to dostałem takie, taki drobny upominek do P V P, żebym mógł się bawić tym likanem. No myślę, że ujdzie w tłumie takiej temy na pięćdziesiątkę piątkę. No i tutaj kolega, tutaj pozdrawiamy, bo też chciał takiej temki, no ale no niestety nie dostał. Hełmik dziesięć ludzi, nie, nie skupiałem się na jakichś tam konkretnych, że musi być plus dziewięć, dziesięć ludzi, czy tam dziesięć, znaczy powiem wam tak, dziesięć piętnaście magii bym kupił, jakby było w jakichś sensownych pieniądzach, bo to jest taki item, no powiem wam, unikatowy. Z ninją się nie wygra, potem lepszą jest problem. I zakupiłem sobie jeszcze jedne szpony i te są mega, mega sztosem, bo tak naprawdę jak robię P V P, to tylko robię w tych. A jako że w tym odcinku też wam pokażę, jak wygląda jakieś P V P, gdzie jeszcze nie ma alchemii, tylko jakaś tam podstawowa broń i tak dalej, bo później zdecyduję się na wbicie już troszkę większego levela, żeby już kolejny skill sobie czytać i tak dalej, i tak dalej.
Bo jednak no te trzy skille można sobie książeczkami zawsze trochę podgonić, mimo że i tak się nastawiam na zwojowanie. O, tu robimy pierwsze P V P Likanem. E, pokażę Wam zaraz, jak to wygląda. No, największy minus tej postaci to jest taki, że e, ja mam zmaksowanego inta. E, oprócz zmaksowanego inta poszedłem też w zrękę. W zrękę mam tam, nie wiem, na siedemdziesiąt punktów powiedzmy, bo e, i z dwadzieścia punktów wita, tak mniej więcej. E, I problem jest taki, że ten likan ma bardzo mało H P K, bo ja tutaj się, tutaj się bijąc w tych itemach e, z potrójnym upsem te ebony, e, ebony akurat nasior nie, a nasior jest teraz inny, bo to jest dwa K H P piętnaście ogień, co go wymiksowałem w poprzednim odcinku. Eee, powiem wam, że z dziesięć K H P jest bardzo problem <laughs> ustać, bo nawet jak ktoś mało bije tam po dwa K, to i tak szybko na, nas ściąga, więc dopiero likan coś więcej pokaże po wsadzeniu alchemii i, i rozwinięciu mm, dalszego ekwipunku, ale no to na pewno wam tutaj zaprezentuję w kolejnym odcinku, jak to będzie wyglądać. Eee, co a, jeszcze wracając, młody robił konkurs na tym Jarakeen, czy tam jakoś tak, to będzie w jego odcinku, będą wyniki, bo to był taki, on sobie tam poszedł pograć, poszedł sobie zobaczyć, więc nie wcinałem mu się, że tak powiem, w to. Co mam, mogę jeszcze powiedzieć? Że dużo ludzi na małym levelu, czyli takim do sto piątego, ee, robi sobie P V P tutaj i w sumie to pozytywnie mnie to zaskoczyło, że ludzie się chcą bić. Nie wiem, jak to wygląda tam na większych jednostkach, ale generalnie te małe to się tutaj piorą za depo i w sumie coś się dzieje. Taki odzwierciedlenie trochę sta- starego Metina, gdzie ludzie się bili dawniej w Shinso przy rybaku i to było takie, znaczy grałem w Shinso, tam zawsze było najwięcej ludzi, jak jeszcze grałem za czasów Astrala. No, a tutaj jest za depo w tych żółtych i, i całkiem też fajnie się to spisuje. Likan też daje radę. Dlaczego wziąłem pazur i rozedrzeć? Bo w na tym jednym punkcie i tak całkiem mocno bije. A pazur wiadomo, szansa na krytyka i bardzo szybko się ładuje. Rozedrzeć, no to chyba nie trzeba tłumaczyć, że jak lutuje za, za trzy, trzy uderzenia i tam ma szansę na krwawienie i krytyka jest w ogóle najlepszym skillem, tylko trzeba dobrze przycelować. No, tu kupuję pas liniany, wiadomo, żeby podgonić troszkę peżeta i te parę slotów. To jest istotna kwestia, a tamte dzidy to po prostu kupiłem sobie, chcę sobie zrobić też takie klasowe dzidy, jako że były za nieduże pieniądze, czyli za grosze w tym wypadku, po prostu wsadzę sobie te powtórki i szamana, żeby jednak można czasem też się pobić z taką klasą i, i te skille, żeby się sensownie ładowały. Szafirek został zakupiony taki. Myślę, że ta odporność na ninja robi robotę w moim wypadku, bo jednak ninja z tej chmury strasznie mocno bije. Jaka by to nie była, nawet pięćdziesiątki piątki potrafią mocno przylutować, jak się nie ma apsa na magię, więc postawiłem na ten A B S. Eee, no tutaj odporność. No i dwa razy silne, bo chcę tam mieć taką zabawkę, żeby uderzyła <laughs> też w inne nopki. Resztę wam będę pokazywał w kolejnym odcinku. Tamten będzie jeszcze taki bardziej item shopowy i łapka w górę. Trzymajcie się, cześć!